Po miesiącach nauki zdalnej uczniowie wrócili do szkolnych ławek, a szkolne korytarze znów tętnią życiem. Chociaż na razie są to najmłodsi uczniowie klasy pierwsze, drugie i trzecie, to jak podkreślają sami zainteresowani, ale także rodzice nie kryją zadowolenia z tego, że znów mogą uczyć się stacjonarnie. Wojtek i Leon to uczniowie klasy drugiej. Na powrót do szkoły czekali z niecierpliwością. Cieszycie się, że wróciliście do szkoły?
Tak. Bardzo strasznie.
No właśnie, spotkać się z kolegami, z nauczycielami, jakie to uczucie?
No fajne. Bardzo takie dziwne, bo zawsze się spotykaliśmy przed komputerem, a to jest takie bardzo miłe uczucie.
To także ulga dla rodziców, których dzieci wróciły do szkolnych klas i przede wszystkim nie muszą uczyć się już zdalnie. Mimo pewnych obaw rodzice podkreślają, że to najwyższy czas.
Dzieci są zachwycone, że w końcu mogły wrócić i spotkać się z kolegami i z koleżankami. A my jako rodzice jesteśmy zadowoleni, że po prostu dziecko w końcu wróciło do normalnego trybu życia.
Poniedziałkowy poranek i powrót do szkoły przepełnione były emocjami zarówno dla dzieci, jak i całej szkolnej kadry. Szkoły miały zaledwie tydzień na przygotowanie się na ponowne przyjęcie uczniów, ale wszystko przebiegło zgodnie z planem.
No, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy wrócić do szkoły, w której są dzieci, bo szkoła bez dzieci jest taka martwa. Najważniejszym było to, że widzieliśmy uśmiechy dzieci, jak wchodziły tutaj do szkoły.
Wprowadzono szereg obostrzeń, które mają zapewnić bezpieczeństwo dzieciom i nauczycielom. To m.in. przerwy, które wyznaczane są przez nauczycieli. Sprawia to, że uczniowie na korytarzach nie mieszają się w dużych grupach.
Rodzice nie wchodzą do szkoły podczas przyprowadzania dzieci. Dzieci wchodząc dezynfekują ręce, mają dwie drogi właściwie rozchodzenia się do swoich sal, ponieważ pion nad nami jest pionem dzieci małych. Schodami tutaj po mojej prawej stronie wchodzą trzy klasy, po mojej lewej stronie korytarzem dwie klasy, więc dzieci się nie mieszają, nie kontaktują zbytnio, więc to też w jakiś sposób wpływa na bezpieczeństwo.
W szkole podstawowej nr 29 we Wrocławiu czas, kiedy wszystkie dzieci uczyły się zdalnie, został jednak spożytkowany na prace remontowe i odnowienie szkoły.
Jeżeli dzieci byłyby w szkole, nie moglibyśmy korzystać z remontu toalet, a wyremontowane są wszystkie toalety, łącznie z toaletami dla personelu. Wyremontowany jest tutaj cały główny korytarz i boczny. Pozmieniane są tablice.
Starsi uczniowie wciąż uczą się w formie zdalnej i na razie nie wiadomo, kiedy wrócą do szkół. Echo24, Oliwia Stasiak.